Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, drogi barany, na czytaniu tygodniowym od 8 do 14. Runiczne Miejsce Mocy Mimeruna, witam bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteś. Zapraszam do czytań prywatnych mimeruna@wp.pl. Teraz popatrzymy, jakie energie popełni Księżyca w rybach. Zobaczymy, co tutaj dla Was energie przynoszą. Co tutaj dla Was energię przynoszą. I patrzymy <clears throat> dla barana. Dla barana na przyszły tydzień, 8-14. I patrzymy. <clears throat> Przepraszam, kochani, za głos, ale coś mnie tutaj łapie, przeziębienie. Niby nic, ale właśnie tu gardziołko. Więc ani kataru, <clears throat> a nie jest to przeforsowanie, bo wczoraj był odpoczynek, a właśnie wczoraj zaczęło mnie tam coś drapać, więc zmiana pogody <laughs> być może, więc uważajcie też i wy, <laughs> kochani, na to gardło. Skoro o nim mówię, to ważne. I popatrzymy sobie, jaka główna energia, co na finansach, co na pracy, co na relacjach, co na zdrowiu dla Was w tym tygodniu od 8 do 14, drogie barany. Na co zwrócić szczególną uwagę, co dobrego, jaka rada od run. Ojej, ruszyłam tutaj <clears throat> spod spodu Hagala, więc idź w kierunku zmiany, odrzuć to, co ci nie służy, odetnij tak to, co niezbudowane na solidnych fundamentach. Idź w kierunku zmiany, odrzucaj te negatywne rzeczy, kończ jakieś sprawy, sytuacje. <clears throat> Odchodź od tego, co niekoniecznie dobre. Główna energia, no właśnie, energia odrodzenia. Jeżeli odetniesz się od tego, co destrukcyjne, odetniesz się od tego, co ci nie służy, odetniesz od tego, co sprawia, że gdzieś blokuje się ta energia, to przychodzi odrodzenie. W tygodniu możesz poczuć zdecydowaną poprawę w swoim życiu, ale też zmianę. Możesz osiągnąć jakiś sukces mimo kłopotów, mimo trudności, ale tutaj udaje się coś zakończyć, jeżeli tutaj pójdziesz za tym. No i przyjdzie ozdrowienie. Jest to energia też ogólnie właśnie odrodzenia, regeneracji, poprawy, sukcesu. Oczywiście trzeba podejść z wytrwałością, z zaangażowaniem. To nie będzie tydzień, w którym będziesz odpoczywał, a raczej tydzień, gdzie będziesz ciężko pracował, czy to <laughs> Będzie <clears throat> praca nad zdrowiem, czyli rehabilitacja na przykład, czy też taka wytrwałość w działaniu, w jakiejś konkretnej sprawie, jakiejś konkretnej sytuacji z konkretną osobą. No jest tutaj potrzebna wytrwałość, jest tutaj potrzebne zaangażowanie, nie przyspieszanie niczego na siłę, absolutnie nie. I przychodzi tutaj odrodzenie. Na zgliszczach czegoś masz szansę zbudować coś nowego, więc tutaj pokazuje nam się, że rzeczywiście coś tutaj dobiega końca i idziesz w kierunku ozdrowienia, przychodzi tutaj transformacja w Twoim życiu. Na finansach, zobacz, bezpieczne finanse, bo masz Algis, więc tutaj nic niedobrego nie może się zadziać. Masz ochronę z góry, wszystkie podjęte działania tutaj pięknie, pięknie dają profit. No, jest to energia bezpieczeństwa finansowego, zabezpieczenia finansowego. Właściwie wszystko pod kontrolą się tutaj pokazuje, więc lepiej zostawić wszystko tak, jak jest, energie mówią. I jest tu ochrona z góry <clears throat> i jeżeli cokolwiek by było wcześniej, ale tutaj energie mówią, że jest stabilizacja. Więc tutaj, jeśli chodzi o finanse, jest stabilizacja, jest ochrona, masz bezpieczeństwo finansowe. Zawodowo może być tak, że ty będziesz zmieniać pracę, albo będziesz zakończać pracę na etacie i będziesz rozpoczynać działalność, albo będziesz zakończać pracę w jakiejś pracy i będziesz rozpoczynać coś nowego. Energie mówią, że ta zmiana tutaj pracy, albo zmiana stanowiska, może teraz w delegacji, albo też przeprowadzka, bo też tak może być, nie? Bo możesz zmieniać pracę w związku z przeprowadzaniem się, a może po prostu będziesz się przeprowadzał. To na pewno, jeśli chodzi o sferę zawodową, na pewno energie mówią tutaj o dobrej zmianie, że ta zmiana tej pracy, bo Ehwaz mówi o zmianie, tak, i to będzie dobrą zmianą. Doprowadzisz do końca właśnie tutaj swoje sprawy, pokazuje się, no i zawodowo pokazuje się ta zmiana i ona się pokazuje bardzo dobrze. Zmiana stanowiska też, więc tutaj być może będzie awans, tak? Albo przejście na jakieś nowe stanowisko. Dla kogoś, kto nie pracuje, jest to podpisanie umowy. To jest podpisanie umowy z kimś o pracę, o zlecenie, jakiś kontrakt.
Albo też właśnie zakończenie dotychczasowej pracy na umowie i założenie własnego przedsiębiorstwa. Ono w dłuższej perspektywie okaże się doskonale prosperujące, więc tutaj się nie obawiaj o finanse. <clears throat> Tak, tutaj będzie dobra zmiana. Tak, dobra zmiana, dobra zmiana. Ozdrowienie. Odchodzisz od tego, co nie służy, być może w pracy niekoniecznie było dobrze, więc odchodzisz i albo odchodzisz do innej pracy i ta zmiana będzie pozytywna dla ciebie, <clears throat> albo rozpoczynasz coś na własną rękę, albo zmieniasz pracę z uwagi na zmianę miejsca zamieszkania. Może to być praca w delegacji, możesz jechać po prostu w tym tygodniu, podpisywać jakąś umowę, jakąś współpracę. Tak? Ale dla tych, co nie pracują, to jest początek nowej pracy, nowej współpracy, nowego działania z kimś, nad czymś. Jeżeli nie pracujesz zawodowo, może tutaj z partnerem, z mężem będziecie coś razem tutaj działać dla jakiegoś wspólnego celu. Pamiętaj, że jeżeli będziesz rozpoczynać jakiś też nowy projekt, cośkolwiek nowego będziesz wdrażać, to fajnie to robić z kimś, wejść we współpracę z kimś, bo będą lepsze efekty tego. Nie? Więc jeżeli myślisz o czymś, to czy zrobić to w pojedynkę, czy może kogoś zaprosić do tego, do realizacji tego, no to tutaj jak najbardziej we współpracy z kimś, nie? To tutaj też nam się pokazuje. W relacjach tutaj mamy pertro, więc <clears throat> trzeba by było tutaj jeszcze może wrócę tutaj do pracy zawodowej, bo jeszcze przyszło do mnie, kochani, że jeżeli prowadzisz firmę, to może będzie potrzeba zatrudnienia nowych osób, bo może będziesz tutaj, jeżeli prowadzisz firmę, to tak jakby może będziesz stwarzać nowy dział, cośkolwiek innego, albo coś budować będziesz na nowo i będziesz potrzebował pracowników. Albo będą wprowadzane zmiany. I energie mówią, być może, drogi baranie, wprowadź zmiany w swojej firmie, odejdź od tego, co ci nie służy, co nie przynosi ci efektów takich, jakie byś chciał. Wprowadź zmiany. Wprowadź innowacje, bo to przyczyni się do jakby poprawy, ale też i możliwości zmiany realizacji jakichś planów, jakichś właśnie przedsięwzięć. Więc tutaj jest ta zmiana, powolna zmiana, powolna zmiana, ale pozytywna zmiana i równowaga zawodowo się pokazuje. Równowaga i finansowo, i zawodowo. Jeśli chodzi o relacje, no może tu być tak, że pojawia się nowa osoba i to będzie osoba odgórna. Na twojej drodze pojawi się taka osoba do relacji, tylko by trzeba było zauważyć. <laughs> Trzeba by było to zauważyć, bo Perthro o tym mówi, że tak, będziesz w jakimś miejscu, w jakimś czasie w tym przyszłym tygodniu i będzie kontakt z tą osobą tutaj. Wpadniecie na siebie. No i tu jest szansa na poznanie nowej osoby. No, jest tutaj tak. Też może być tak, że ktoś zaproponuje ci małżeństwo, przejście relacji o szczebel wyżej. A może być też tak, że ty będziesz odchodzić od kogoś, z kim byłeś w relacji, byłaś w relacji i będziesz wchodzić w coś nowego. Zrobisz miejsce na nowe. Bo przy Iwas tak jest i tutaj Perthro, więc może być tak, że będziesz odchodzić od kogoś, bo wyjaśni się coś, rozjaśni się coś, co było ukryte. Tak, może ktoś powiedzieć, że na przykład no, chce, żebyście zostali przyjaciółmi, że relacja razem już, to raczej nie. Tak? Albo właśnie poznajesz, jesteś gdzieś, poznajesz nową osobę. Może to być przy pracy równie dobrze. Jest tutaj energia też, która mówi, że być może będą jakieś rozmowy w partnerstwie też, w małżeństwie. To będą dość trudne rozmowy, ale one wyjaśnią jakąś sytuację, rozjaśni się coś. No i tutaj będzie to dobre dla przyszłości waszej relacji, bo się oczyści i zaczniecie budować na zgliszczach na nowo, w tych parach, stałych parach, nie? To też tak może być, więc tutaj takie to oczyszczenie. No coś tu się może wyjaśnić do 21, kochani, nawet jeszcze dalej niż na ten tydzień, co stawiamy. Też może być, że otrzymasz tutaj jakiś podarunek od partnera, partnerki, ale Perthro nam mówi Bo nawet jeżeli jakieś takie niesnaski były, to tutaj jest to porozumienie też, tak? Albo wspólne rozejście się. Ale jest tutaj taka, powiedziałabym, radość. Więc dla niektórych będzie takie zaczynanie od nowa relacji, bo wy na przykład bierzecie ślub i zaczynanie od nowa już jako małżeństwo, bo też tak może być, bo przy i was jest też przejście relacji o szczebel wyżej, więc z relacji partnerskiej macie ślub i przychodzicie w związek, formalny związek. No jest tutaj, też może być tak, że tutaj odnowi się jakaś znajomość z przyszłości. No i to może być taka niespodzianka, że będziesz gdzieś i się spotkacie, nie? I ta osoba też będzie, wpadniecie na siebie. I to może być w przeszłości też ktoś, a może to być odnowiona znajomość, a też odnowiona miłość równie dobrze. Jest to też taka energia pozytywna, więc tutaj raczej pójdzie w dobrym kierunku, w tym nowym, lepszym, nie? Z sukcesem coś się uda, wyjaśni. Odejdziesz od tego, co nie służy i <clears throat> rozjaśni się coś i tutaj uregulujesz, jeśli chodzi o sprawy partnerskie. <clears throat> Także tutaj w ten sposób. No jeżeli były jakieś niesnaski, to się to wyjaśnia, pozytywne informacje przychodzą i tu się wszystko pięknie odradza. No są tu relacje, które się kończą oczywiście i ty odchodzisz od tego, co negatywne, ale są tutaj energie, które też mówią, że udaje się wyjaśnić pewne rzeczy i razem idziecie dalej, w odnowionej relacji. I to bardzo dobrze będzie rokowało na przyszłość. A inni pokazują się tutaj na przejście na kolejny etap i zawieranie tutaj związku małżeńskiego. Ale też mówię, spotkanie tej osoby dawnej z miłości albo znajomości jakaś. Gdzieś coś, gdzieś tam i będzie odnowienie starej przyjaźni, znajomości, miłości. Też dla kogoś tak może być. Myśl pozytywnie. Przede wszystkim uśmiechaj się, korzystaj z pomocy przyjaciół, korzystaj z pomocy osób, które tutaj będą chciały Ci pomóc, ale też proś o tą pomoc, tak? Energie mówią. Jeżeli no jest to też dobry czas właśnie na odnowienie, regenerację organizmu, czyli powiedziałabym dobry czas na odnowę organizmu, na wszelkiego rodzaju głodówki, wszelkiego rodzaju zabiegi kosmetyczne, takie upiększające, oczyszczające, tak? Więc tutaj warto skorzystać, może będziesz miała taką wizytę, może umówiony jesteś, umówiona, że jakieś marzenie o jakimś zabiegu się spełni i będziesz nowa, lepsza, <laughs> nowa, piękniejsza. <laughs> Więc tutaj w ten sposób, albo nowy, piękniejszy. Zadbaj o układ odpornościowy, zwróć uwagę na skórę też, czy tam coś tam nie trzeba się czymś zająć. No i na pewno organizm mówi, dużo się uśmiechaj. Myśl optymistycznie, bo to bardzo dobrze będzie wpływało. Nawet śmiechoterapia jest zalecana tutaj, więc dużo więcej tej radości wprowadzaj do swojego życia, bo energie są fajne. Naprawdę tutaj niczego negatywnego nie ma, nie ma się o co tutaj denerwować, bo są zmiany na polu zawodowym, są zmiany na polu osobistym, ale idzie to w dobrym kierunku, bo pokazują się szanse, możliwości albo odchodzenie od tego, co nie służy, wyjaśnienie, rozjaśnienie, więc odrodzenie, budowanie czegoś nowego. No jest to sukces mimo trudności, nie? Więc jakby tutaj tylko z wytrwałością, zdeterminowaniem, zaangażowaniem i nie przyspieszaj niczego na siłę. Nie? Niech to wszystko w swoim tempie się dzieje. No fajnie, fajnie się pokazuje. Na co zwrócić szczególną uwagę? Na jakieś błahe rzeczy, bo z tych błahych rzeczy może coś dobrego przyjść. Zwróć też uwagę na jakąś kobietę. Nie? Więc tutaj może dobra rada od kobiety. <laughs> Więc warto posłuchać. Też porzuć to, co już ci nie służy, tak? Zakończ, porzuć, Berkano mówi, tak? Idź w nowe, nie? Idź w nowe, idź w nowe. Nie blokuj energii, nie? Więc jakby tutaj <clears throat> w ten sposób. No na pewno drobne sprawy jakieś tutaj mają szansę się rozrosnąć, jeżeli ty też tutaj dostrzeżesz te szanse, możliwości, nie? Bo tutaj nowe rzeczy przychodzą, pojawiają się, nie? Więc jakby tutaj też, może na dzieci też zwróć uwagę, jeżeli masz, czy na wnuki, jeżeli będziesz się opiekował, to tutaj zwróć uwagę, żeby się coś nie podziało. No i porzuć wszystko to, co złe, bo być może ty się będziesz skupiać na tych trudnych rzeczach, a tutaj energie mówią, to, co nie jest zbudowane na solidnych fundamentach, to odrzucaj, kończ, bo pojawiają się nowe rzeczy, zrób miejsce na te nowe rzeczy, bo będą okazje i możliwości, żeby w coś nowego wejść. Więc tutaj to, co złe, to otwórz się, otwórz się na otoczenie, bo zwróć uwagę na nowe wydarzenia, nowe osoby, nowe jakieś no coś, co przychodzi, tak? Zwróć na to uwagę.
<clears throat> A co dobrego? No właśnie odcięcie się od tego, co negatywne, zakończenie jakiegoś etapu destrukcyjnego wzrastania, zrzucania winy na innych, zdawania się na zdanie innych, odrzucenie całkowicie tych destrukcyjnych doświadczeń, odetchnięcie i pójście wyżej, tak? Wyżej, tak jakby życie na wyższym poziomie. Więc tutaj jest odrzucenie albo wyjście z czegoś skostniałego, tak, zakończenie tego, co nie służy, czy to zawodowo, czy osobiście, tak, albo też poprawa, jeśli chodzi o tutaj, bo być może też i psychicznie też tak mało pozytywnie patrzyłaś, drogi baranie, na świat, na ludzi, a tutaj no, będzie zmiana tego. <laughs> Odrzucisz to i zaczniesz dostrzegać takie drobne rzeczy też, nie? Więc jakby tutaj też w ten sposób. Jeżeli energia Isy byłaby na tym, na co uważać, no to moglibyśmy powiedzieć o zahamowaniu rozwoju, ale jeżeli Isa nam się pokazuje na tym, co dobrego przychodzi, no to tutaj nie będzie zahamowania rozwoju, tylko będzie rozwój, więc wszystko idzie w dobrym kierunku, tak? Na pewno ujawni się jakaś tajemnica, jeśli chodzi o sferę relacji. I to może być relacja też zawodowa, ale przede wszystkim tutaj relacje partnerskie, osobiste właśnie pokazują się, przyjacielskie, koleżeńskie, więc tutaj się ujawni jakaś tajemnica, no pokazuje się nam. Jaka rada? Rada. No, idź w kierunku tego nowego początku, zwróć uwagę na finanse, chociaż tu finanse nam się tutaj bezpiecznie pokazały, więc jakby tutaj bardziej zwróć uwagę na rzeczy ruchome, nieruchome. Może tutaj <clears throat> by trzeba było skupić się może na nieruchomościach, tak, na tutaj, więc to tutaj może być tak, żeby zwrócić uwagę. Albo też zwrócić uwagę właśnie na szansę, no bo jakby tak, jest szansa nowego początku, czy to w pracy zawodowej, czy w relacjach, czy zmiany tutaj postrzegania, tak, więc jakby daj sobie możliwość tego nowego początku, odetnij to, co nie służy, nie? Bo tutaj jakby rada taka, <clears throat> żeby tutaj nie przegapić tego nowego początku, tak? No tak tutaj nam się pokazuje. No i obdarzaj, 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 a będzie ci obdarowane, więc dziel się z innymi, pamiętaj o innych, tak? Bądź otwarty na inne osoby. No tak tutaj bym powiedziała taki przekaz. <clears throat> Kochani, dla Was, drogie, drogie barany, tak tutaj nam energię pokazują. <clears throat> No, pokazuje się taka stała, pewna sytuacja, tak, czy to zawodowa właśnie, czy rodzinna. Jest tu też zebranie siły, przygotowywanie się właśnie do nowego jakiegoś etapu, czy to zawodowego. No, naprawdę, naprawdę tak. <clears throat> No i rada tutaj jest taka, żeby tutaj zwrócić uwagę na te rzeczy ruchome, no i też na ten stan posiadania, bo być może tutaj też, no ale też, żeby innych też obdarowywać, podzielić się, tak, tutaj energia nam podpowiada. Jeżeli myślisz o poczęciu dziecka, no to tutaj, żeby właśnie tutaj jakieś negatywne myśli nie przychodziły, bo to nie jest dobry tydzień, nie? To nie jest dobry tydzień na poczęcie dziecka. Jeżeli myślisz o tym, to nie jest dobry tydzień. No zauważ tę szansę na nowy początek. Czy to relacji, bo może tutaj właśnie ktoś na twojej drodze stanąć i dopóki będziesz w czymś, co ci nie służy, no to tutaj nie zauważysz, nie? <laughs> No i też, wiesz co, wszystko masz, co potrzebne do tego, żeby iść w ten nowy początek, nie? Więc jakby wszystko, co potrzebne i co niezbędne. Więc śmiało do przodu. Odcinaj się i ruszaj. Żałuj wszystkiego, co uczyniłeś, a co jest bezużyteczne i blokuje twoją duchowość. A więc tutaj starać się zrozumieć, tak? Starać się przepracować, zaakceptować, bo być może ty gdzieś masz to przywiązanie z jakichś powodów do czegoś i jesteś w czymś, co ci nie służy. A to jest dla ciebie już bezużyteczne, bo tylko blokuje energię. A jest szansa na ten nowy początek, nowa szansa na miłość, nowa szansa na relacje, nawet odnowienie jakiejś relacji, nowa szansa na pracę, na nowe zlecenia, na rozwój firmy, na zmianę pracy. Ale to blokuje cię. To blokuje cię tak, bo jakby siedzisz w przeszłości albo trzymasz się czegoś, co jest takim status quo, nie? Więc jakby jesteś w tym, bo jest ci dobrze, a tutaj energie mówią, że ty możesz zbudować na czymś coś nowego, coś lepszego. Dzięki wytrwałości, dzięki zaangażowaniu, dzięki włożonej pracy. Oczywiście z cierpliwością do tego podchodź, pewne rzeczy będą się wstrzymywały po drodze, ale są szanse, możliwości, dostrzeż je. Bo są też błahe takie sytuacje, które ty nie dostrzegasz, bo ty być może za daleko, za głęboko patrzysz, albo za szybko coś robisz. A jeżeli wystopujesz, zwrócisz uwagę na te rzeczy błahe, może to tak jest, że wokół ciebie jest jakaś osoba, na którą nie zwracasz uwagi. Nie? A tutaj poprzez rozjaśnienie pewnych rzeczy albo ucięcie tego, w czym jesteś, a ci nie służy, no jakby Zauważysz tą nową osobę, która jest obok ciebie, nie? Bo to tak też może być. Więc twój rozwój blokuje to, że ty siedzisz w tym, co ci nie służy, a jest szansa na odrodzenie, na powstanie na nowo. Więc myśl pozytywnie, optymistycznie. Wprowadź więcej tutaj radości. Przepraszam, drogi baranie, do swojego życia, bo to też odblokuje twój rozwój. Także wszystkiego, co najlepsze, wszystko przed tobą. MiMeRuna.